O, Geralt, tak? Dobrze, że jesteś. Czekałem na ciebie z sekcją.
Miły gest, zwłaszcza że nie wydawałeś się zachwycony moją poprzednią wizytą.
Postawiłeś się niezapowiedzianej w wątpliwym towarzystwie, a do tego miałem na głowie wielebnego Nataniela. Teraz nasz duchowy opiekun wyjechał za miasto w jakichś interesach. Wiem już, kim jesteś i jaki cel ci przyświeca, więc z przyjemnością pomogę w śledztwie.
Nie układa ci się z Natanielem.
Jest bardzo mało ludzi, którym się z nim układa. To okrutny i porywczy człowiek. Raz wpadł tu, złapał za skalpel, który właśnie dezynfekowałem w ogniu i przejechał mi nim po plecach do kości. Bo zapomniałem zamknąć magazyn na kłódkę. Ciężko polubić kogoś takiego, prawda?
Kto zginął tym razem?
Joris Aquinus, wykładowca teologii Akademii Oksenfurckiej. Znaleziono go dziś rano w mieszkaniu na katafalku ułożonym z książek.
Jakieś konkretne tytuły?
Zdaje się, że wszystkie woluminy traktowały o wiecznym ogniu i były krytyczne wobec jego doktryn.
Tak, w Novigradzie to grzech śmiertelny. Swoją drogą, czemu jesteś skłócony z von Gracem?
Bo wylądował przeze mnie w więzieniu. Widzisz, Joachim przewodził w 1242 studenckim protestom. Brutalnym i nierozsądnym. Zaczęli ginąć ludzie, Wiedźminie. Tych, co nie chcieli wolności, równości i braterstwa, znajdowano czasem w rynsztoku, z gardłem poderżniętym od ucha do ucha, z chirurgiczną precyzją. Joachim był moim ulubionym studentem, ale musiałem coś zrobić, więc doniosłem. Potem sam odszedłem z uniwersytetu i zacząłem pracę w kostnicy, gdzie nikogo nie obchodzi moja przeszłość. A Joachim... Ironia losu. Po latach został kierownikiem zakładu, który stworzyłem.
Ile von Gratz ma lat? 50? 60?
53, zdaje się. Czemu pytasz?
Młodo wyglądasz jak na jego nauczyciela.
Nic dziwnego. Od lat siedzę w ciemności, chłodzie, w oparach różnych balsamów i środków konserwujących. Słowem, pracując z trupami, żyje się dłużej. Zabawne, prawda?
Zacznijmy sekcję.
Chętnie. Obrażenia wskazują na stały modus operandi. Ofiara została skrępowana i napojona formaliną. Następnie sprawca usunął oczy, w ich miejsce włożył żarzące się węgle, by wreszcie otworzyć klatkę piersiową i... A to co? Pergamin? Z ludzkiej skóry.
To wiadomość od mordercy. Imię kolejnej ofiary.
Patrycja Wegelbud.
Znasz ją?
Tak, byłem nawet w jej posiadłości razem z... Muszę do niej jechać. Teraz.